Nagrywanie włącz.
Sylwia! Sylwia!
Yes.
On nie chce nagrywać. Poradzisz coś na to? Kurde. Jest chory.
Po prostu się nie przejmujmy tym.
I udawajmy, że go tutaj nie ma.
Dokładnie, tak zróbcie.
Adam, wypierdalaj stąd.
<laughs>
I zostaw nam herbatkę.
Nie chcę waszej herbatki, to zbyt duża faza potem. Wolę swoją.
Kurde. Spytu, ta herbatka jest beautiful. I będzie cieplutka.
Ona jest really... Yes.
Ożeńcie się z nią i miejcie z nią dzieci.
Adam, ty tylko o jednym.
Muszę mieć dzieci, żeby mi robiła herbatkę.
Ale nie w tym sensie, Sylwia. Bo
Tak, tak, no, no, no.
Sylwia, ale tylko ty o tym gadasz z Dawidem.
ostatnio
Kiedy będzie... Ale nie wiem, Sylwia, kiedy będzie pierwsza herbatka?
wygrałem konkurs biologiczny i tam było wyraźnie, że celem człowieka oraz każdego gatunku zwierzęcia jest rozmnażanie się, aby gatunek nie wyginął.
Nie wymarł, ty debilu.
Really?
Jesteś really stupid.
Chuj wielka różnica, to jest, znaczy to samo.
O, troszkę brechłem.
Oh no. Da się ognisko.
Nie, nie wyginął, bo nie wymarł, wymierają zwierzęta, a giną ludzie.
Adam, jeśli dalej tak będzie, to tobie wymrze to, co masz w portkach. Bardzo mi z tego powodu przykro. Po prostu zapłacisz herbatki
Nie, moje pieniądze... Ja mam dużo pieniędzy póki co w kieszeniach, więc...
w kieszeniach to masz tylko pieniądze rodziców. Zbigniew, bardzo, bardzo serdecznie ci to muszę przyznać.
Pierdol.
Ale na herbatkę ty pieniążków nie masz.
Mam swoje pieniądze.
Które ukradłeś Timo, który się właśnie uczy do matury.
Które za...
No.
Tak, on się uczy do matury, tak samo jak ja się uczę na jutrzejszy sprawdzian.
No.
Haha, bo a jutro jest niedziela.
Taki szczegół, ale dobra. To co, idziemy na tą glacę?
Chwilkę, muszę zrobić kilka papierosów i spalić w piecu.
No nie dobijaj mnie, mieliśmy wziąć na glacę.
Zaraz pójdziemy, spokojnie.
Tak z pół godziny materiału będzie.
I jeszcze sobie zapalę następną herbatkę.
Jak ja to pokażę Dawidowi, to on chyba śmiech.
Oj, on już o tym wie.
Oczywiście Sylwia musiała go pierwszy poinformować.
Dobrze, ale
Co zazdrosny?
Jesteś
niekoniecznie słyszał to na żywo.
Kurwa.
really stupid, Sylwia.
Sylwia sprzedałaś za głupią rozmowę.
Sylwia, sprzedałeś się za kawałek chleba.
O!
Ja tego kurde nie rozumiem.
A wy jesteście pierdzielnięci.
Jest! Pierwsza osoba, która to stwierdziła. Jest!
I jestem drugą.
Jest!
Ja jestem trzecią, którą mówi, że Adam jest popierdolony.
Tak, dokładnie,
Czy też tak
Też się zgadzam.
to jest szczera prawda.
uważasz?
A to nawet ja przyznam. To ja przyznam.
Czy też jesteś mojego zdania, Patryku?
O, oczywiście. Popieram cię w 100%.
Ja ciebie również. Napijmy się razem herbatki.
<laughs>
Okej.
Tak spytu, a odinstalowałeś już Left 4 Deada?
No. No.
No, no, that is very impossible.
Of course.
Pijmy wrzątek. Pijmy wrzątek, będzie lepiej. Proszę państwa.
Śmiało.
Pijmy wrzątek.
Śmiało, ja ci nie bronię.
Dobra, dobra. Wanda, no chodź.
Czekaj, kręcę papieroski.
To ja idę na klatę.
No dobra. Ja zniosę papieroski, zapalę w piecu, zagrzeję herbatkę i możemy iść.
Okej.
Trzeci.
Musimy wbić mi 40%.
Może dlaczego trzeci tak mówi?
Kurde, to strasznie dużo.
To nie jest dużo. Bo ja mam akta.
Patryku, czy pomożesz mi wbić to jego 40%?
Ktoś ktokolwiek? Maybe.
I don't know, bo teraz muszę zejść z komputera.
Nie chodź, chodź z nami. I don't worry, don't worry, be happy.
Be happy, by iść na glac. O kurde.
That is very good pomysł.
Dobra. Dobra, kurwa, bo już więcej nie.
<laughs> Ale dlaczego ty się tak śmiejesz? Dobra, nie, ja już też nie mogę.
Kurde, trzeba naprawdę stoickiego.
Ja już też nie mogę. Już też nie mogę.
O czym wy kurde mówicie? Ja was w 100% nie rozumiem.
That is very impossible fajna gra.
Stało, to jest przebita gra. Tutaj chomiki nawet kurde śpią. A jajko dostaje cieczki jak skacze.
To...
To jest naprawdę popierdolone.
<laughs>
Ej, dobra, teraz chodzę na jakąś godzinę. Wrócę za niedługo.
No i
Okej, don't worry.
Buddy disconnected from your channel.
Kto poszedł?
Wanda, pożycz mi 2 kk.
Nie mam pieniędzy.
Masz pieniądze, tylko mi nie chcesz pożyczyć.
Szmat maklier?
11k.
Pożycz mi 2 kk.
Ale on to ma na dywan dla Proskate'a.
Ta, no na pewno.
Owszem.
Ty dywan Proskate'owi kupujesz, nie dobijaj mnie.
Kupuję sobie puszka, kębuszka, okruszka.
A, na pusie zbiera. Dobra, przestań Patryk tak gadać, bo mi łeb psuje.
Okej. Lecz teraz idę zapalić piecu i za chwilkę wracam. Kilka minutek.
A wtedy będziesz już normalnie mówił, czy dalej tak?
Nie, on idzie zapalić piec i on nadal normalnie mówi.
I don't know, ja idę po herbatkę.
Aha, czyli dalej będzie tak mówił.
Wszystkiego się dowiemy, jak wrócę.
Nie, jak będziesz po herbatkę, to dalej będziesz tak gadał.
Kurde.
Nie, bo... A, bo będzie wrzątek, ty, ale to o 17 jest herbatka.
Muszę sobie troszkę zasiorbać herbatki.
Ale to o 17.
Także za chwilkę wracam.
Spoko.
Bye bye.
Bye.
Why?
Dobra, poszedł se fapa.
Okej, spoko. Mamy na szczęście trochę ciszy.